Więc w tej lekcji utworzymy zmienną lokalną, czyli tak zwaną tymczasową. Więc wykorzystywanie tego typu zmiennej ma kilka zalet, na przykład optymalizacja pamięci i też zwiększenie czytelności kodu programu. Jak to zrobić? Co jeszcze powinienem wiedzieć o zmiennych lokalnych? Zapraszam do lekcji.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W tej lekcji poznasz kolejne miejsce, gdzie można tworzyć zmienne. Do tej pory korzystaliśmy tylko ze zmiennych globalnych, teraz czas na tak zwane lokalne. Zobaczmy treść zadania, co będziemy robić. Więc kluczem tej lekcji jest utworzenie zmiennej lokalnej i zapisanie do niej informacji, czy linia jest pusta. Czyli tutaj sprawdzimy czujnik środkowy i czujnik po prawej stronie. Jeżeli żaden z nich nie wykrywa produktu, to znaczy, że linia jest pusta. No i tutaj w zależności od tego właśnie, czy linia jest pusta, będziemy transportować produkt czujnika po lewej stronie albo w prawo, albo w lewo. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do T I A Portal. Czyli, zaczynamy od otwarcia funkcji przenośnik.
Czyli funkcji
No i tutaj kluczowa sprawa to rozwinięcie sekcji interfejsu. Więc tutaj są też takie trójkąty. Więc jeżeli ona jest tak podniesiona do góry, no to wtedy niekoniecznie te trójkąty działają. Więc w każdym razie myszką można sobie tutaj rozwinąć. No i nas interesuje właśnie sekcja, gdzie mamy zmienne, możliwość tworzenia zmiennych lokalnych, tymczasowych. Czyli ta zmienna, która tutaj zostanie utworzona, będzie widoczna tylko w obrębie tego bloku, czyli w tym wypadku w obrębie bloku F C jeden. W żadnym innym bloku nie będzie dostępna. Więc na początku przedrostek, no i później nazwa. No i oczywiście trzeba określić typ, więc tych typów jest więcej. Można sobie wybrać z listy, można wprowadzić ręcznie. No i kolejna kwestia to modyfikacja tego kodu programu, więc to, co mamy tutaj, możemy usunąć. No i dalej zapiszemy właśnie warunki, czyli odwołujemy się do zmiennej tymczasowej. Wystarczy wprowadzić przedrostek.
No i to, co już jest charakterystyczne, jest na początku znak krzyżyka, czyli to jest informacja, że to jest zmienna lokalna. No i dalej operacja przypisania. No i sprawdzimy, czy czujnik środkowy jest w stanie wysokim, czyli czy jest nieaktywny. No i w tym samym czasie czujnik po prawej stronie też musi być nieaktywny, czyli stan niski. No to jest czujnik typu N O. Więc mamy warunki zapisane. No i teraz dodamy sobie instrukcję warunkową if. Sprawdzimy, czy przycisk stop został wciśnięty, albo czy produkt jest po prawej stronie, czyli sprawdzimy sobie czujnik. No i dalej jeszcze musimy sprawdzić, czy jazda do tyłu jest w stanie wysokim. No i jeszcze jeden warunek na wyłączenie, to oczywiście komórka pamięci, czy fabryka jest uruchomiona. Więc jeżeli jedna z tych wartości będzie w stanie niskim lub wysokim, w zależności czy jest not, no to wówczas zatrzymujemy jazdę do przodu. Więc jazda do przodu, no i tutaj stan niski. No i dalej musimy kolejne warunki, czyli warunki na włączenie, czyli pierwszy z nich, linia musi być pusta. Kolejny z nich, no to produkt, produkt powinien być na czujniku. No i kolejny z nich, no to musimy wcisnąć przycisk Start. No i jeszcze selektor musi być aktywny. Więc jeżeli ten warunek jest spełniony, no to możemy włączyć jazdę do przodu. Czyli przypisujemy stan wysoki. No i musimy zakończyć instrukcję warunkową end if. Więc mamy warunki na jazdę w prawo, teraz warunki jazda w lewo. Czyli sprawdzamy znowu, czy został wciśnięty przycisk stop. Dalej sprawdzamy, czy jazda do przodu jest w stanie wysokim. No i jeszcze musimy sprawdzić komórkę w pamięci, Czyli M, czy fabryka jest uruchomiona. Więc to są warunki na wyłączenie jazdy do tyłu, czyli musimy przypisać stan niski. No i teraz musimy zapisać warunki na włączenie, czyli else if. No i na początku sprawdzamy, czy linia nie jest pusta, czyli odwołujemy się do komórki pamięci lokalnej. No i dalej sprawdzamy, czy przycisk Start został wciśnięty. No i dalej sprawdzić trzeba jeszcze selektor, czyli przełącznik, czy jest w stanie niskim. Czyli jeszcze musimy dać instrukcję not, czyli wcześniej w linii piątej sprawdzaliśmy, czy był w stanie wysokim, a tutaj zgodnie z treścią zadania stan niski. Więc jeżeli te warunki są spełnione, no to możemy uruchomić jazdę do tyłu. Czyli przypisujemy stan wysoki. No i zakończymy instrukcję warunkową if. No i teraz możemy zaprogramować sterownik, czyli wgrywamy kod programu. Możemy włączyć monitoring. Czyli na tą chwilę selektor jest w stanie wysokim, czyli tutaj ten warunek jest spełniony z piątej linii. Linia na tą chwilę, jeżeli popatrzymy na tą komórkę pamięci, jest w stanie wysokim. Czyli tutaj mamy pytanie, czy linia jest pusta. Mamy odpowiedź tak. Jest linia pusta. No jak widzimy na czujniku po lewej stronie i po prawej nie ma żadnego produktu, więc postawimy produkt na czujniku po lewej stronie. Więc czujnik po lewej stronie jeszcze jest w stanie niskim, o teraz jest w stanie wysokim, czyli produkt jest wykrywany przez czujnik. No i teraz brakuje nam tylko tego warunku. Powinien być w stanie, ta zmienna powinna być w stanie wysokim, czyli wciskamy start. No i widzimy, produkt jest transportowany. No oczywiście możemy wcisnąć stop i możemy, możemy zatrzymać transport.
Więc jeszcze raz jedziemy. No i teraz jak dojedzie do czujnika po prawej stronie, no to taśma się zatrzymała. Czyli tutaj widzimy, że warunek jest spełniony, ponieważ ta zmienna jest w stanie wysokim, takiego stanu potrzebujemy. No i teraz, jeżeli wciśniemy przycisk start, no to taśma nie ruszy, bo nie ma produktu. Tu produkt znajduje się po prawej stronie, więc możemy przełącznik zmienić pozycję. Wciskamy start. No i taśma ruszyła do tyłu. No i oczywiście możemy zatrzymać. Więc zmienna tymczasowa uprościła nam kod programu. Tutaj sprawdzamy dwa czujniki, czyli w dwóch miejscach byśmy musieli sprawdzić ten warunek, a tak zrobiliśmy to w jednej linii kodu i później odwołujemy się do tej zmiennej tymczasowej. No i to, co jest bardzo ważne, to zapis do zmiennej tymczasowej powinien być wyżej, a poniżej odczyt. Więc jeżeli zmienimy kolejność kodu programu, no to nie będzie to działać tak, jakbyśmy tego chcieli.
Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do zakupu kursu Język S C L dla opornych. Link masz w opisie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnej lekcji.